Oh, Christmas, it's what I'm starting to hear. The whispers reaching my ears of warm.
Witajcie w najnowszym vlogmasie na moim kanale. Ile razy ja już powiedziałam, e, witajcie we vlogmasie, to, to było trzynaście razy. O, dzisiaj jest trzynasty vlogmas. Słuchajcie, jaki jest plan na teraz. Robimy sobie lunch, tak jak kiedyś Wam mówiłam, że chcę e, zrobić dla Was i pokazać, jak się robi tą taką bowla z e, łososiem. To więc dzisiaj właśnie takiego bowla z łososiem zrobimy. Ja już sobie rozmroziłam łososia, którego już powinnam dawno rozmrozić. I go przyprawimy, damy do airfryera i on sobie się tam delikatnie podpiecze. A w międzyczasie przygotujemy też inne składniki. Jednym z takich kolejnych składników to będzie ryż. A, to najpierw wykonamy ryż, bo tutaj jest tak zwany chrupki ryż. I on jest naprawdę dobry. Trzeba wszystko wymieszać, dodać sos sojowy, olej i wkładamy go do airfryera sto sześćdziesiąt, z tego co pamiętam, chyba na dziesięć minut, przemieszać i e, zrobić taki właśnie specjalnie, żeby był chrupki, odstawić go. W międzyczasie można wtedy upiec łososia. Więc w taki sposób zrobimy. Dodatki zależy, jakie wy lubicie, możecie wszystko dodać, co Wam będzie pasowało.
Ostatnio mam problem z wymyślaniem dań, które będą smakowały i nie będą się powtarzały z, tydzie- z tygodnia na tydzień. Nie mam ostatnio weny. Myślę, że to jest po prostu taki okres przejściowy, gdzie jest ciężej wymyślać coś nowego i żeby urozmaicić nasz jadłospis. Tym bardziej, że mm, staram się znaleźć dobre dania, które będą pasowały trzem osobom, więc nie jest to proste zadanie. Tym bardziej, że mieszkając w Korei nadal się uczę koreańskiej kuchni i nadal szukam coś nowego. Zastanawiam się w ogóle nad zakupem jakiejś książki kucharskiej, żeby właśnie poszukać ciekawych dań, które urozmaiciłyby nam trochę tydzień w posiłkach. Oczywiście też zastanawiam się, czy dodać jakieś dania albo wymienić jakieś dania z naszej e, wigilijnego, naszego wigilijnego stołu. E, Jeżeli jesteście ciekawi, co mój mąż lubi z potraw wigilijnych, to Was serdecznie zapraszam do końca. Obejrzcie do końca ten film, a się tego dowiecie, bo zdradził nam przy rozkładaniu naszej choinki.
Dobra, słuchajcie, moja sałatka już jest ready. Mogę ją e, zjeść i e, wygląda smacznie. Sos już polany, więc naprawdę jest taka aromatyczna. Mm, dużo jest takich składników, które możecie sami sobie dodawać. Bazą jest ten ryż oraz łosoś, który daje to białko oraz witaminy. Jeżeli macie jakieś warzywa, możecie różne tam do środka dodać. Ja tym razem mam moją sałatkę z mm, ogórków. Bardzo ją lubię. Tutaj też tak, żeby dostaniecie na nią przepis, dostaliście na nią przepis. Jest kapusta marynowana, marchewka do chrupkości i właśnie ten łosoś i ryż. Mm, aż mi ślinka cieknie, więc zabieram się do jedzenia.
Ganiam i równocześnie zaczynamy schodzić po stopniach.
Dobra, zajmiemy się teraz e, winem. Dzisiaj chyba dzień w kuchni, więc dzień gotowania. E, plus jeszcze muszę tutaj posprzątać, bo łazienki już e, zrobiłam. Najgorsza rzecz, nienawidzę sprzątać łazienek. Naprawdę, nie lubię ich sprzątać. E, zawsze zajmują dużo czasu, wybrudzę się przy tym, o właśnie, nie? Mam całego t-shirta brudnego, później się przebiorę, bo przecież do ubierania choinki musimy ładnie wyglądać. Przy okazji zrobimy sobie zdjęcia. Jutro w ogóle też jest niespodzianka, bo jutro też wybieramy się w specjalne miejsce, ale to już będzie w kolejnym vlogmasie. E, ogarnę tutaj troszeczkę i wtedy będziemy robić e, nasze mm, wino. Niech ono się tutaj maceruje do czasu, kiedy mój mąż przyjdzie, bo Eliasz dostanie czekoladę, a my będziemy sobie popijać po prostu winko w świątecznych kubkach. I tak jak Wam wspominałam, potrzebuję taniego wina i kupiłam za pięć tysięcy e, dos Copas. E, użyłam czatu G P T, e, który powiedział mi, e, czy ten, e, czy to wino będzie dobre, czy nie, czy, czy jest najlepsze. O, znowu Klowa się odzywa. E, więc zakupiłam słodkie wino e, i będziemy za chwilę miksturę robić. Jedna butelka, do tego trzeba oczywiście e, garnek przygotować. Próbuję otworzyć butelkę, ale nie wiem, czemu ona nie ma tego specjalnego takiego, jak to się nazywa, e, dzyndzelka, żeby lepiej otwierać. Wiem, że niektórzy tutaj nie są fanami ogólnie picia alkoholu. Ja przestałam pić, e, kiedyś kupowałam sobie takie piwo z, y, mało, niskoprocentowe, te radre, radlery.
Albo w restauracjach zawsze do, do nie wiem, samgyeopsalu, do grilla popijam sobie jakieś napoje alkoholowe, ale od dłuższego czasu już przestałam i już nie kupuję na przykład do domu żadnego piwa, więc e, oglądając serial po prostu popijam sobie jakiś sok, herbatę albo kolę. A właśnie e, od czasu do czasu, właśnie w takich okazjach jak e, święta, lubię zrobić sobie właśnie takie grzane wino, które tak fajnie rozgrzewa, można siedzieć, taki jest klimat. Wiem, że mogłabym zrobić takie bezalkoholowe i kiedyś planuję zrobić, bo daliście mi znać w komentarzach, że są smaczne, więc spróbuję, ale i tak, wiecie, od czasu do czasu, to ja tutaj nie mówię, że codziennie, ale od czasu do czasu właśnie, ale uważam, że od czasu do czasu wszystko jest dla każdego, tylko po prostu, żebyśmy nie przesadzali. A! Czemu nie chcesz się wbić? A. Słuchajcie, nie mam syropu malinowego, ale mam za to miód malinowy i to jest wtedy, kiedy leciliśmy w ogóle samolotem. To właśnie taki miód dostaliśmy. Myślę, że może być. E, tutaj pokazujesz około sześć łyżek, ale ja może tego miodu dam takie z dwie łyżeczki, wystarczy. Dlatego ktoś kiedyś powiedział, najpierw czytaj przepisy do końca, a potem dopiero e, rób przepis. Ja musiałam wyciągnąć moje pomarańcze, bo było w przepisie, że pomarańcze powinniśmy dać na koniec, kiedy już to wino jest tak porządnie podgrzane. Nie wiem dlaczego. Jeżeli macie pomysł, to dajcie znać, bo ja nie orientuję się dlaczego. Czy wino wtedy się robi gorzkie od tej pomarańczy? Nie wiem. Jeszcze i kolejne zadanie na dzisiaj, które bym chciała zrobić, to słuchajcie, skórkę z pomarańczy. Kojarzycie może, to się... Nie wiem, do, do ciast się chyba dodawało. Moja mama chyba do ciast dodawała. Już nie pamiętam, ale wiem, że e, na przykład w przepisie e, rozkosznego na pierogi z kapustą i grzybami świąteczne jest polewa z właśnie e, skórki pomarańczy kandyzowanej, więc e, chcę w tym roku, czy dodawało się do pierogów, muszę sprawdzić w przepisie. Jest na moim kanale z poprzednich vlogów. Są bardzo dobre, bardzo, bardzo dobre i chciałabym tym razem dodać właśnie tą skórkę z pomarańczy.
Jestem z miasta. To widać. Jestem z miasta. To słychać. Gra?
Winter time and sky is bright, no snow in sight. Shorts and sandals always bright, even in the night. We have our fun in the Christmas sun. Palm trees swaying, carol song, friends all together, warmth we share in the air and in hearts everywhere. Santa's time to go ever ready.
Elia, śmieci razem. Do, do siateczki tam wrzuć.
Watch it sunny, hot, hot, cold, Rudolph, sick of snow.
It will be our new, uh, how to say?
Jack Frost told me that he wants a tan, and even the Grinch will have fun.
We will make like this every year.
It's Christmas in the sun.
Opa!
No?
Opa!
Why?
What tradition you like?
Polish traditional?
Not only Polish, but Christmas tradition. What you like the most?
Uh, uh, I like
Use your voice. <laughs>
to spend time with family, like Polish style on Christmas. They gather everyone and eat food together and talk with drinking.
Mm.
Yes, this is, I think, my ideal Christmas traditional type.
What, what food you like the most?
In Polish food or
Polish food, like Christmas food.
ah, I think I like every food, but for me, hot wine <laughs> is special for me.
<laughs> But this is not food. This is drinking. <laughs>
Yes, it's including hmm,
But f- Polish tradition food for Christmas, you don't know?
bigos and
Oh, bigos. Oh, you remember. I thought you would not remember <laughs> about bigos. <laughs>
bigos and Jelly?
Jelly?
먹어.
With meat inside?
Mm-hmm.
Oh, you really like galaretka?
For me, this is special.
Oh.
Mm.
Pierogi you don't like?
Pierogi I like too. We ate a lot.
Yes.
Heavy sun, not heavy coats. Time to raise a toast. I want to wish from the bottom of my heart, a season of hope.
No ja wiem.
Let's have our fun in the Christmas sun.
You will have twenty-five free.
You time laughter for everyone.
twenty-four too?
Singing and dancing, no winter freeze.
Yeah, I think so.
Hang our stockings and decorate our trees.
They go area is a better time for Christmas.